Cześć, witamy ponownie na kanale Husator. Dzisiaj bohaterami odcinka będzie Barton GT 125 oraz Barton Hyper 125. Obydwa pojazdy tak się złożyło w kolorach czarno-czerwonym i dzisiaj zaprezentujemy pokrótce te dwa bardzo fajne nakedy na podwyższonym zawieszeniu z możliwością jeżdżenia na przykład w dalsze trasy jak Hyper. Pokażemy, jak się sprawują na naszej tutaj krętej drodze do śluzy tutaj przy Odrze w miejscowości Wróblin albo w dzielnicy Opola Wróblin i na pewno Wam to wszystko podsumuję i powiem, w jakich cenach można kupić pojazdy, które właśnie zostały zaprezentowane, więc zapowiada się bardzo ciekawy materiał. Tak prezentują się te dwa bardzo fajne motocykle. Bartona GT porównywaliśmy kiedyś z Junakiem RXOne 125. Na pewno zobaczycie sobie, poczytacie w opisie i tam znajdziecie link do tej prezentacji. Można zobaczyć dokładnie, jak to jedzie. Akurat testowałem to na drodze tutaj obwodnicy naszej i na pewno pokazałem i mocne strony, i słabsze strony i w porównaniu to z Junakiem RXOne. Ale brakowało porównania z Bartonem Hyper 125. Jest to ten sam model już po lifcie, jeśli chodzi o lifting mechaniczny, co pokazywaliśmy ostatnio na naszych materiałach. Ten link do tego filmu również macie w opisie, żebyście zobaczyli, jak Hyper śmigał tutaj w terenie mieszanym, żebyście mogli sobie przypomnieć to. Dzisiaj zobaczycie to w dalszej części materiału. Zobaczycie sobie te dwa motocykle na tej samej trasie, krętej, ciasnej drodze, która prowadzi do naszej tutaj śluzy na rzece Odrze, w naszej dzielnicy Wróblin, i możecie sobie porównać, jak sprawują się te dwa motocykle, bo jak widzimy, na pierwszy rzut oka są w miarę podobne. Hyper ma troszeczkę te opony bardziej terenowe, większy profil, co mogłoby sugerować, że ten motocykl lepiej się sprawdzi na pewno w troszeczkę trudniejszym terenie i tak na pewno jest. Zawieszenie, jak widzimy, też się troszeczkę różni.
W GT-ku nie mamy upside down, mamy klasyczne zawieszenie. Tutaj mamy już upside down. Co to znaczy? Zawieszenie odwrócone. Powoduje to, że na pewno lepiej się sprawuje na większych nierównościach. Po raz kolejny powtarzam, że ten motocykl jest bardziej predysponowany do jazdy w terenie niż ten Barton GT 125. Barton GT 125, jak ja na niego mówię, to jest naked na podniesionym zawieszeniu. Z pięciostopniową skrzynią biegów, co już też Wam mówiłem. Moduł jest on, nie ma możliwości odblokowywania, ale na pewno jest mocniejszy niż wersja poprzednia. Nie blokuje już go na 8-9 tysiącach obrotów, nie blokuje go na 102 km na godzinę. Prędkość maksymalna, pokazywaliśmy to również, około 110 km na godzinę. Na wyposażeniu ma handbary, co jest bardzo, bardzo potrzebne wyposażenie motocyklisty. Na pewno szyba, która jest duża, na pewno komfortowo się w tym pojeździe jeździ. To jest plus, jeśli chodzi o wyposażenie tego motocykla do Hypera, bo tutaj tych dwóch wyposażeń nie mamy. Opony na pewno są bardziej szosowe niż terenowe. Też pokazywaliśmy, na jakie można wymienić w filmie podpiętym i którego macie w opisie, znajdziecie nazwę tych opon. To były Mozzelery, które świetnie się sprawdzały. Bo silniki, jak widzicie, wyglądają bardzo podobnie, jeśli chodzi o cylinder. Tutaj mamy żeberka i tutaj mamy żeberka. Obydwa pojazdy chłodzone są powietrzem, więc tutaj nie ma żadnych różnic, ale różnica jest na pewno w samym silniku. Tutaj mamy pięciostopniową skrzynię biegów, tutaj mamy sześciostopniową skrzynię biegów i tu już są małe różnice. Moduły, obydwa moduły są już poszerzone, mapy mają poszerzone, 13 koni mechanicznych w obydwu na pewno znajdziemy i to w zupełności wystarczy do tego, żeby jeździć dynamicznie, żeby jeździć ekonomicznie, żeby przemieszczać się z punktu A do punktu B. I na pewno Barton Hyper, do którego teraz przechodzę, o którym już wspominałem, że ma upside downy, nie ma akurat tutaj wyposażenia w postaci handbarów. Brakuje tej szybki. Ja uważam, że on powinien mieć tą szybkę taką, jak jest w Bartonie GT 125, ponieważ jak się jedzie ze znaczną prędkością, na pewno wiatr tutaj bardzo mocno nam wieje, więc na pewno jakaś akcesoryjna szybka by się przydała. Silnik jest bardzo fajny, sześciostopniowa skrzynia biegów, dynamicznie można nim poruszać się z taką prędkością 110 km na godzinę bez konieczności, żeby te obroty były bardzo wysokie. Kierownica jest bardzo, bardzo inna od tego, co mamy w GT-ku. GT ma taką, jak widzimy tutaj, Zakrzywioną, podwyższoną kierownicę. Tutaj mamy takie supermoto, kierownica znana dla nas speedbike'ów z motocykli supermoto do jeżdżenia, ale pozycja na jednym i drugim jest bardzo wygodna, ze wskazaniem na Bartona GT 125. Hyper jest już wyposażony w kufry, co świadczy o tym i dobrze, że tym pojazdem można jechać naprawdę w bardzo dalekie trasy. Też w prezentacjach różnych już pokazywaliśmy. Tutaj akurat Hyper ma dwa tłumiki z tyłu, to też bardzo ładnie wygląda. GT ma jeden tłumiczek, którego widzimy tutaj z boku, jest dosyć dużym tym tłumikiem i plus ten chlapacz, dlatego jest takim bardziej nakedem na podniesionym zawieszeniu. Więc tak w skrócie wygląda mniej więcej taka prezentacja. Może jeszcze na koniec chciałbym się skupić, zanim pojadę w trasę przełożenia. Tutaj mamy za łańcuch 520. Zębatka na pewno ma troszeczkę więcej tych zębów, z racji tego, że jest inne przełożenie. No tak to wygląda mniej więcej w Hyperze, a tak to będzie wyglądało w Bartonie GT. Ta zębatka jest troszeczkę mniejsza. Tutaj mamy łańcuch 428, więc tutaj jest troszeczkę zdecydowanie inny łańcuch i mniejsza zębatka z tyłu, co musi akurat taka zębatka być ze względu na właśnie te przełożenia. Tutaj mamy oznaczenie silnika 156 FMI, standardowe oznaczenie silnika. Pamiętajcie, różnica między tamtym GT-kiem a tym jest to, że ma i kanapę troszeczkę inaczej skonfigurowaną i ma całkowicie inny moduł, którym się zdecydowanie lepiej jeździ. A ja teraz zapraszam Was na przejażdżkę, ponieważ jest to chyba najbardziej ciekawe. Bez dźwięku jakiegoś dodatkowego, tylko wiatr, praca silnika. No i zapraszam Was na około 5-6 minutową przejażdżkę obydwoma pojazdami. Witam na testach Bartona Hypera i Bartona GT 125. Pokażę Wam tutaj na takiej krętej drodze, jak się zachowują te dwa motocykle. Na pierwszy strzał idzie Barton Hyper 125. Przypomnę, skrzynia biegów 6-stopniowa, poprawiona skrzynia biegów, poprawiony silnik względem poprzedniej wersji. Tak jak mówiłem wcześniej, Barton Hyper 223 już jest mocniejszy o te dwa konie mechaniczne od wersji tych starszych, ale te starsze za to, jak są na module Delphi MT-05 2 i 3, możecie wysyłać je do nas i możemy robić mapowanie, ale na chwilę obecną musi być to pojazd na serwisie, bo nie mamy takiej gotowej mapy, tak żebyście moduł nam wysłali i żebyśmy mogli wgrać to. Więc co, lecimy i sprawdźcie, jak zachowuje się w trasie Barton Hyper. My już pokazywaliśmy Tutaj jeździliśmy po naszych terenach bardziej w terenie, a teraz pokażę Wam na szosie. A teraz czas na Bartona GT 125. Wracając do Hypera, jak widzieliście, niesamowita elastyczność, sześciostopniowa skrzynia biegów w trasie na krętej drodze tutaj 4, 5, 6, na dwójkę praktycznie nie wrzucałem, żeby się rozpędzić.
Prędkość maksymalna będzie na pewno podobna, bo one osiągną około 110 km po dotarciu, ale na pewno wygodniej w dalsze trasy jechać na szóstce niż na piątce. A teraz czas na pięciostopniową skrzynię biegów w Bartonie GT 125. Jest to troszeczkę naked na podniesionym zawieszeniu, bardziej na miasto, troszeczkę na jakieś tam tereny szutrowe. No i zobaczymy, jak się spisze na tej samej drodze tutaj pod naszym salonem co Barton Hyper. Jak widzicie, na takich krótkich serpentynach Barton GT bardzo fajnie się sprawuje, świetnie się jeździ, ale jak widzieliście, jak chcemy na przykład na czwórce przyspieszyć, to muszę zredukować, bo tutaj mamy tą skrzynię troszeczkę inaczej skonfigurowaną. Na pewno na takie jeżdżenie miejskie, na pewno na jeżdżenie na jakichś takich krótkich trasach, właśnie krętych, Na asfaltowych dróżkach, bez kufrów GT sprawdzi się idealnie. Hyper na pewno troszeczkę inna charakterystyka, ale też świetnie się nim jeździ. Więc naprawdę bardzo fajne pojazdy. No i zapraszam na krótkie podsumowanie już pod nasz salon. Jak Wam się podobała przejażdżka? Zdecydowanie dwa pojazdy wyglądają podobnie, ale są różne. GT bardziej predysponowany dla osób jeżdżących po mieście, chcących czasami wjechać w jakąś leśną dróżkę. Barton Hyper 125 jest bardziej uniwersalnym motocyklem, ma kufry, ma 6-stopniową skrzynię biegów, mniej się zmęczy na dalsze trasy. Dodam tylko, że te pojazdy są w mega fajnych ceniach. Roczniki 2023, Barton Hyper jest tak naprawdę ma 3 km przejechane do testów dla Was. GT również chyba 2 km do testów dla Was i one wszystkie są 1000 zł tańsze. Na stronie je macie, linki do strony znajdziecie również w opisie. Jak ktoś nie chce czarno-czerwonego, mamy jeszcze dostępnego czarno-zielonego. Przypomnę, 1000 zł te pojazdy są tańsze od ceny detalicznej, ale do ceny trzeba doliczyć 300 zł za przegląd zerowych. Dlatego zachęcam do skorzystania z promocji. Są to tylko i wyłącznie pojazdy dostępne od ręki, przygotowane. Z przyjemnością Wam je dostarczymy. Maksymalnie 450 zł transport w każde miejsce w Polsce. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Pozdrawiam liczne grupy, które śledzą nasze poczynania. Ostatnio przyjeżdżacie do nas, robicie sobie z nami zdjęcia, jest nam bardzo miło z tego powodu. No i co, mam nadzieję, że będziecie udostępniać treści, subskrybujcie, będzie nam bardzo miło, jest Was coraz, coraz więcej. Jak pokażą się nowe pojazdy, na pewno będziemy robić nowe prezentacje. Pozdrawiam, cześć.